Widzowie, dzisiaj wpada na nasze konto kolejna ewolucja, ponieważ pod shortsem widz zaproponował ewolucyjnego Janusza, więc oczywiście go sobie zrobimy. Widz chce, widz dostaje. <clears throat> Poza tym generalnie pozdrawiam 900, no 900 subskrybenta, który jest pod tym filmem. Dobra. No to zróbmy sobie ewolucyjnego Janusza. Czemu nie? Czemu Janusz? Bo wygląda jak Janusz. Koniec tematu. No i dobra, mamy. Okej. Myślę, że wywalę go sobie zamiast Bambera i przetestujemy sobie Janusza. Dobra, zobaczmy. Zagrajmy, oceńmy. Takie to proste. Oczywiście zagramy sobie ulepszoną wersją Handball Cycle. Ale się mam English accent. I oczywiście ochronię tutaj. Chłop się pozwolił Expo'owi zlokować na wieży. Nie, nie, błagam, nie, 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 nie. No nie no. Mega Knight. Naprawdę Mega Knight na wieży. Przynajmniej mamy King's Towera uruchomionego, ale Janusz tam nie pomógł. Janusz, Janusz, coś ty zrobił. No dobra. Myślę, że przeciągnę sobie Grażynę tutaj. Czemu Grażynę? Bo wygląda jak Grażyna, koniec tematu. Ja cię, chłop nawet nie trafił. No tragedia z tego naszego sojusznika, naprawdę. Tak, mam mózg. Chyba. No ja mam mózg, ale po tym, co wystawił mój teammate, to zaczynam mieć wątpliwości, czy on ma mózg. Dobra, mamy już ewolucyjnego Janusza. Mam nadzieję, że Ewo Janusz pomoże coś.
No nie, no Ewo Janusz, nie pomogłeś. Ewo Janusz, no zróbże coś. Ewo Janusz nie zrobił nic. Zgłaszam skargę na ewolucyjnego Janusza. Zgłaszam skargę na tą kartę. Toż to... Ewolucyjny Janusz, czemu mi to robisz? Znaczy widzowie, to nie jest jakby zła ewolucja, ale to jest też kwestia tego, że ja nie umiem że ja za bardzo grać Hunterem nie umiem. Przeciwnik nas bije, moja tradycja na tym kanale. Mi, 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 mi. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę. Smutno mi. Ewo Janusz nie spełnił się dziś. Janusz nie potrafi pomóc mi w wygranej. Spokojnie, już dalej nie będziecie musieli słuchać mojego fałszu. Okej. Myślę, że Fishboy tutaj pomoże. Pomoże to najpierw ten Ice Golem musi dojść do wieży, to z rok zajmie. Ewo Janusz Ojej, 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 ojej. Ty, bo ja się tak zająłem że nam zjadł pół... Czekaj, czemu to się nie Czemu King's Tower się nie aktywował? Zgłaszam skargę. Dobra, przynajmniej Mietek walnął. Mietek już... Mietek został skontrowany. Dobra. Mam przynajmniej nadzieję, że... Dobrze! Mietek nam zaktywował King's Towera. Dobrze, Mietek, zawsze w ciebie wierzyłem, Mietek. O, Barbara. Barbara też zostanie skontrowana. O nie. Amerykan idzie. Oj, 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 oj. Dobra, skontrowaliśmy go bez obrażeń. A prawie ewolucyjny Janusz zadał jeden hit na wieży. Kontrujemy wrogiego Janusza.
Przykro mi. Dobra, jakbyśmy nazwali Hog Ridera, no cóż. Dobra, Hog Rider, od teraz ty będziesz się zwał. Marian będziesz się zwał, Hog Riderze. Dobra. Na Mariana jakby co to mamy Evo Huntera. A Janusz... Janusz! Janusz, nie pomogłeś mi tam. Co ja gadam? Przecież w sumie pomógł. Bardzo pomógł. Fishboy oczywiście pomoże. Mietek, Mietek zawsze niezawodny jesteś. I idę powtarzać ten cykl w kółko i w kółko, więc... No dobra, może wygram, może nie. Kwestia losu. O nie, Amerykan. Dobrze, teraz tylko wystarczy czy się obronić przed Mietkiem, Grześkiem i Barbarą. I będzie cudownie. Nie! Grzesiek walnął! O nie! Nie no, Grzesiek! Grzesiek, nie rób mi tego! Amerykan nas dobije! Nie, nie, nie! To jest na jedną gorącą kulę. Grażyna! Grażyna, ty zdrajco! Czemu uderzyłaś w wieżę, a nie w czarodzieja? No dobrze, cóż, będziemy kończyć. Ja wcale nie jestem teraz wcale za to, co ten Ewo Janusz zrobił. No cóż, będziemy kończyć. Trzymajcie się, widzowie. Cześć!